Dzień dobry. Dodzwoniliście się Państwo na Uniwersytet Wrocławski. For English Press 9. W sprawie rekrutacji na studia w języku polskim proszę wybrać 2. Rekrutacja na studia w języku angielskim proszę wybrać 4. Aby połączyć się z biurem rektora, proszę wybrać 1.
Dzień dobry, biuro rektora, Katarzyna Franczak.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Szukam Ryszarda Balickiego.
Dodzwoniła się pani do biura rektora. Nie mam możliwości pani połączyć. Mogę ewentualnie sprawdzić.
To poproszę.
Podam pani numer telefonu 71 375 26 13.
Nie odpowiada ten numer. Nikt tam się nie zgłasza. Więc to jest.
To nie mam innego. To jest Katedra Prawa Konstytucyjnego. Ewentualnie może pani zadzwonić może do dziekanatu Wydziału Prawa i spróbować przez dziekanat jakoś pana profesora.
To jaki to jest numer tam? Do dziekanatu?
Proszę poczekać. Jeszcze chwilkę.
Wszystkie rozmowy są nagrywane, bo Ryszard Balicki bierze tutaj udział w Państwowej Komisji Wyborczej, a tej Państwowej Komisji Wyborczej nie ma. Więc chcę wiedzieć, jakie oni prawo tutaj wykładają na tych uczelniach, jak oni okłamują naród polski. Dlatego go szukam od wczoraj. Policja nic nie robi, prokuratura nic nie robi. Andrzej Duda nie jest prezydentem. No, tak później studentów uczą. Halo?
Tak, jestem, tylko szukam tego numeru telefonu. Jeszcze chwilkę, bo
Dobrze.
71 375 28
Tak? Tak? Tak?
13.
Dobrze, dziękuję pani bardzo. Wszystkiego dobrego życzę.
Proszę bardzo.